Witam Was serdecznie, z tej strony Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Witam Was podczas podsumowania czwartej kolejki drugiej Ligi Żużlowej w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim, czwartej kolejki, której nie nazwę kolejką cudów, taką kolejką cudów była niedzielna część trzeciej kolejki ekstraligowej. Tutaj może mówienie o kolejce cudów jest lekkim nadużyciem, aczkolwiek jak sobie porównacie za chwilę nasze typy z tymi wynikami, które faktycznie padły, no to trafialiśmy zwycięzców. Praktycznie wszyscy we w każdym meczu. Jeden Rafał tylko tam jedną, jedną pomyłkę ma i to zaraz zobaczycie. Natomiast no, wyniki, które my typowaliśmy, znacznie odbiegały od tego, co faktycznie wydarzyło się na torach drugoligowych. A pierwszym drugoligowym torem w tej kolejce był tor Jaskółcze Gniazdo w Tarnowie, czy tam w jakiejś części Tarnowa, Mościce to się chyba nazywa. Raz tam byłem, ale nie pamiętam, przyznaję. Gdzie Unia, no akurat tutaj zgodnie z oczekiwaniami wygrała dosyć wysoko, pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści jeden. Mówię zgodnie z oczekiwaniami, ale wyniku nikt z nas nie trafił takiego dokładnego. Mimo wszystko liczyliśmy, że ta Polonia trochę bardziej powalczy i szczerze mówiąc nie wiem, jakie mieliśmy ku temu powody, ale no stawialiśmy jednak na trochę, trochę niższe zwycięstwo Unii. Może też z powodu tego, że Unia była przedostatnią ekipą w tabeli, też miała komplet porażek do tej, do tej pory, ale jednak no tutaj ewidentna różnica. Zabrakło oczywiście Matica Iwacicza. Tu ktoś w, w komentarzach słusznie zwrócił uwagę, że Matic jest kontuzjowany. To jest jakaś lekka kontuzja i przyznam, że tak trochę przeszła obok mnie ta, ta, ta sytuacja. Wybity bark chyba ma Iwacic. No dobra, może jeszcze nie na ten mecz, a i w tym meczu nie był specjalnie potrzebny. Pojechał pod tą dwunastką Patryk Rolnicki, o którym już trochę zapomniałem, a to przecież idealny zawodnik na, to, na mecze domowe w ekipie z Tarnowa, o czym mówiłem dużo w roku ubiegłym, zwłaszcza na początku to pokazywał. Ale i w tym meczu pojechał i Oskar Bober i no, zupełnie inny zawodnik niż, niż w poprzednich meczach, bo tutaj dwanaście punktów, trzy trójki, dwójka i jedynka. Pojechał Piotr Pióro, też zawodnik, też wychowanek, no i osiem punktów z bonusem oraz upadek na koniec, zdarzyło mu się. Ernest Koza, dwanaście punktów, dwa bonusy, no, miejscowy zawodnik wracający do swojego Tarnowa w tym sezonie i, i, i na pewno tutaj lepiej spisujący się niż w Gnieźnie. Nie wiem, czy będzie awizowany na mecz właśnie w pierwszej stolicy Polski, ale, ale no, na razie, na razie pełni tutaj rolę jednego z tych liderów, przynajmniej lidera krajowego, chociaż tutaj, no mówię, w tym meczu yy, ciężko mieć tutaj jakiś punkt odniesienia konkretny. No Patryk Rolnicki zaczął od dwójki z bonusem. Super, potem jedynka, jedynka, zero, a wiadomo, że dwunastka ten pierwszy bieg ma trochę łatwiejszy. Nie tak łatwiej jak dziesiątka, ale jednak.
No później, później już Patrykowi trochę nie, nie szło aż tak dobrze. René Bach z kompletem płatnym, bo raz dwójka z bonusem przyjechał chyba wtedy za, za Piotrem Pióro. Prowadzili właśnie, prowadził tym razem parę Piotrek, Piotrek Pióro, bo to musiała być ta seria ostatnia bieg, gdzie jedzie dziesiątka z trzynastką w jednej, w jednym biegu. Mateusz Gzyl przywiózł dwa punkty z bonusem i William Dreyer z płatnym kompletem i no znowu aż by się chciało powiedzieć, szkoda tego Dreyera na, na piętnastkę. Znaczy wiadomo, junior zagraniczny w, kontra junior krajowy na poziomie drugiej ligi. Nie wiem, czy jest klub, który ma lepszego juniora krajowego od zagranicznego. Tak na, na, w tej chwili mi żaden nie przychodzi do głowy. Może jak szybko przelecimy te trzy mecze, to coś mi, to coś mi wpadnie do głowy. Ale znowu szkoda Dreyera tylko na trzy mecze. Yy, przepraszam, na trzy biegi oczywiście. Szkoda Dreyera, ale znowu, no jak mają zmiany, to robią taktyczne z Bachem, z Iwaczicem. Jak teraz nie mają okazji do zmiany, no mógł zmienić Rolnickiego, tylko znowu tak. Księgowa pewnie smutna, bo musi więcej wypłacić. Tak już tutaj stan przedzawałowy miała. Yy, jeszcze do, dopowiem, Paweł Pikul był w składzie, ale nie wystartował. No i też nie miał za bardzo za kogo. No za Patryka Rolnickiego, no nie, to już jak już to Dreyer, ale też po co, niech się Rolnicki rozjeżdża, zwłaszcza w meczach domowych może być yy, potrzebny Patryk Rolnicki. A Polonia Piła, yy, może zacznę niestandardowo od dwójki. Zacznę od Oleksa Michajlowsa, który zaliczył dwa defekty i przywiózł jeden punkt w biegu swoim drugim. Yy, Oleks Michajlows w tym, w tym sezonie, to już trzy mecze Piły, yy, zaliczył cztery defekty, z czego dwa w tym meczu. Yy, I tutaj jakby od, nie bez powodu od tego rozpoczynam, bo tutaj defekt zaliczył też Artur Mroczka. Yy, Gdzieś nawet sobie statystykę przygotowałem yy, tych defektów w tym sezonie. Oczywiście, tak jak mówię, cztery defekty Michajlowsa, a Artur Mroczka jest jedynym zawodnikiem w lidze, który ma dwa defekty. Jeśli ktoś ma jakiś defekt w lidze, to jest to jeden defekt. Mroczka ma dwa i Michajlows cztery, z czego dwa w tym meczu. Czyli połowę defektów ci dwaj zawodnicy zrobili w tym jednym meczu i jeszcze z Piły defekt zaliczył Dan Gilks w którymś z poprzednich spotkań. Tak więc taka, taka statystyka sprzętowa, no ale Artur Mroczka pomimo defektu, pomimo wykluczenia, na koniec to i tak, dwie trójki, dwie dwójki. No szkoda, że te defekty i wykluczenia się liczą do średniej, bo, bo Arturowi przez to mocno ta średnia spada, bo on nie ma żadnego zera, takiego mm, czystego zera. Tak szybko mogę sprawdzić, gdyby nie te dwa defekty i wykluczenia, miałby średnią dwa zero, oczywiście coś by w tych biegach przywiózł, więc mógłby mieć nawet wyższą. No szkoda trochę. Piotr Gryszpiński, no trzy jedynki i bonus, do tego zero i, i wykluczenie. Daniel Henderson jedenaście plus jeden. Trochę późno się pojawił w tej lidze, ale no, no stał się liderem Polonii Piła. Timi Salonen, dwa punkty, dwie jedynki, zero i znaczne pozostawanie na starcie. Więc tutaj raczej w tym tkwił problem Timiego Salonena, bo to, że on jeździć potrafi, to my wiemy. Tyle, że no w tym meczu nie bardzo mógł to pokazać, jeżeli, Nie ciągnął go motocykl. A ma co ciągnąć. To też nie jest tak, że, że przyjechał w dobrej formie, <laughs> ale też no, pamiętacie Maćka Piaszczyńskiego, no też, my, też miał ten motocykl co, co ciągnąć, tylko że ciągnął, przynajmniej dopóki jeździł w Poznaniu. Później y, transfer do K M U Ostrów, ale to pewnie i Adrian Gomólski by, by potwierdził i właśnie Maciek Piaszczyński i Łukasz Sówka, nie wiem, czy pamiętacie takiego talenciaka. To są trzej juniorzy, którzy byli w Ostrowie, w K M-ie Ostrów, tak, tym niebiesko-zielonym, piękne flagi mieli zawsze i ich za to lubiłem. Oczywiście teraz jest Ostrowianie bez powodu, a K M Ostrów to mi właśnie się kojarzy z takim klubem, który był podręcznikowym wzorcem marnowania talentów, bo zmarnowali Adriana Gomólskiego, zmarnowali Maćka Piaszczyńskiego, których ściągnęli do siebie za niemałe pieniądze po tym słynnym sezonie właśnie, kiedy... Oj, żebym nie... Nie, pomyliłem, o jeden sezon pomyliłem. W dwa tysiące ósmym, nie w dwa tysiące siódmym, czyli po dwa tysiące szóstym słynnym... Nie, Jezu, już mi się lata mylą. Nie, w dwa tysiące ósmym Piaszczyński i Gomólski po tym słynnym dwa tysiące siódmym ze słynną walką Poznania z Gnieznem trafili do Ostrowa i, i, i tu w zasadzie się historia kończy. Yy, I, I potem gdzieś chyba nawet w tym samym roku Łukasz Sówka zdał licencję, może jeszcze jeden rok Ostrów jeździł jako K M Ostrów. No i, i, i ani Łukasza Sówki już za bardzo nie pamiętamy, ani o tym, że było kiedyś coś takiego jak K M Ostrów. Kto był na trybunach, to wie, że mieli ładne flagi i to wszystko, co można dobrego o tym klubie powiedzieć. Yy, oby nie tak samo było z Polonią Piła, bo barwy mają ładne, na Jamajce na pewno są tacy fani, co, co, co lubią takie barwy i nie tylko na Jamajce, w Holandii też. Yy, ale no też ten klub ma coraz więcej problemów, z roku na rok coraz więcej problemów yy, z organizacją wewnątrz siebie, tam nie potrafią się ludzie dogadać. Yy, I sportowo też mają, jak widać, problemy coraz większe, bo Marcin Jędrzejewski jedzie piach w tym roku. Yy, Kacper Szopa i tak jest lepszym juniorem niż ci dwaj ubiegłoroczni, których nawet już nazwiska mi wyleciały z głowy. Przepraszam chłopaki, ale no nie daliście się za, za bardzo zapamiętać. Dan Gilks, no kolejny junior zagraniczny lepszy od krajowego w drugiej lidze. Yy, I przywiózł cztery punkty, dwie dwójki, trzy zera. Nawet na ósemkę nie mają kogo wsadzić w tej. Znaczy mają, tylko no, też nie bardzo pewnie kogoś, kto mógłby zastępować kogokolwiek. Nawet jak mają rezerwy taktyczne, to i tak dostają trzydzieści jeden do pięćdziesięciu dziewięciu. No tutaj więcej nie będę mówił, oprócz wyników, które my typowaliśmy. Adam pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem, Mati i Krzysiek pięćdziesiąt czterdzieści, my z Piotrkiem pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć, Rafał pięćdziesiąt trzy trzydzieści siedem i on tutaj wyjątkowo był najbliżej. Mówię wyjątkowo, bo to są wszystko wyniki, które oznaczają dwucyfrowe ujemne punkty w naszej klasyfikacji typerskiej. A znaczy we wszystkich meczach tej kolejki mamy ujemne punkty w klasyfikacji typerskiej. Już mogę nawet Wam na szybko wyliczyć średnią, jaką mamy w całą ekipą oczywiście, bo już nie będę się rozdrabniał.
To mamy w tej kolejce czwartej za typy w sumie minus trzysta cztery, a średnia wychodzi minus szesnaście osiemdziesiąt osiem. No to gratulacje Zakręceni w lewo. Tarnów Piła to i tak nie, był, nie była nasza największa porażka. Rzeszów Daugavpils była, bo to było, to był pogrom, sześćdziesiąt dwa dwadzieścia siedem, to była moja osobista porażka, bo ja mówiłem, że tutaj, ja tu jeszcze w Daugavpils wierzę i wytypowałem najniższe zwycięstwo Rzeszowa, czyli pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. Adam pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem, Krzysiek tak samo, Mateusz pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć, Rafał i Piotrek pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć. Wynik, przypominam, sześćdziesiąt dwa dwadzieścia siedem i to nawet nie jest najzabawniejsze. Najzabawniejsze jest to, że w biegach nominowanych pojechali juniorzy Bartosz Curzytek, Filip Hellström-Banks i wygrali w biegu piętnastym pięć zero, bo Steve Worrall, e, oraz Nick Morris pomylili kolory kasków. Także, żeby już tutaj groteski, groteską największą zako-, rozpocząć omawianie tego meczu, no to przejdźmy te punkty. Marcin Nowak siedem punktów z dwoma bonusami. No, no dobra, no nie mówmy, że tutaj mieli przy-, przyjechać na siedemdziesiąt pięć piętnaście. Aczkolwiek mogli. Peter Kildemand jedenaście punktów z bonusem, płatny komplet. Kevin Welbert dziesięć punktów z jednym bonusem. Tam zabrakło punktu na, na samym początku, żeby mieć płatny komplet. Rafał Karczmarz dziesięć punktów, dwa bonusy, płatny komplet. Jakob Torsel, a tu niespodzianka, bo osiem plus jeden, czyli gdzieś jednak ta, ten Daugavpils punkty urywał seniorom, no ale nadal to jest bardzo wysoki wynik. Bartosz Curzytek pięć plus jeden, wygrana w ogóle też pięć do pięć do zera, nie, pięć do jednego, bo Gustaw Gran w tym biegu zrobił jedynkę, on wcześniej zastępował Worralla, który zaliczył taśmę w pierwszym biegu. Tutaj tak patrzę, zero W u, u juniorów, ale oczywiście była tam ta taśma i, i Gran jechał za niego. Yy, więc Bartosz Curzytek pięć punktów z bonusem. Filip Hellström-Banks w końcu dostał szansę i w końcu ją wykorzystał, bo parę szans gdzieś tam dostawał, ale ich nie wykorzystywał. Tutaj wykorzystał, zdobył jedenaście punktów w czterech startach. Mateusz Tudzież szansy nie dostał, to już naprawdę jest takie, brzydko może powiem, upokorzenie zawodnika, żeby w takim meczu nie dostawał szansy. Bo jak widać, no, seniorzy oddali ten bieg nominowany, no okej, no oni też jadą po punkty, po biegu, po zapłatę za te punkty, ale no, chociaż do tych nominowanych być wystawiony, no co by to komu szkodziło. No widać, jakie wiążą z Mateuszem Tudzieżem nadzieję w Rzeszowie, skoro wystawiają Curzytka i Hellströma Banksa. I nie bez powodu, bo tak jak mówię, pięć zero w biegu ostatnim, a już nie znęcajmy się nad Worrallem, Morrisem, czy w ogóle, nie wiem, chyba bardziej kierownikiem łotewskiej drużyny, że tego nie dopilnował. Kevin Juhl Pedersen, to nawet po tym pierwszym meczu można było się trochę nad nim znęcać, ale teraz absolutnie nie ma powodów, z wynikiem osiem plus jeden jest liderem drużyny z Daugavpils. To pierwszy mecz do kosza, a tak super. Jewgenij Kostigow to drugi mecz do kosza, a tak beznadzieja. No nie, no bez przesady, ale, ale kiepsko, bo dwa punkty zdobył, przepraszam, nie trzy. Dwa punkty zdobył Kostigow w swoim drugim starcie, potem dwa zero. Raz go zastąpił Steve Worrall i on miał czwór, on miał wtedy punkt, a ja nie, dopiero później to zmieniłem. Tak z rozpędu gdzieś wpisałem i Worrall ma pięć punktów, Kostigow ma dwa. Ale no widzicie, taśma, jedynka, trójka, jedynka, zero i wykluczenie za pomylony kolor kasków. Nie ma to jak e, Jak dobra organizacja drużyny. No, chociaż w takim meczu to i tak nie miało większego znaczenia, bo tu nawet chyba o bonusa by się nie bili. Chociaż pamiętam takie starcie Polonii Bydgoszcz z P S G, ten Poznań, ale wolę go nie pamiętać i do niego nie wracać. Daniel Skolodiński z pięć punktów, niby nieźle jak na niego, ale w pięciu startach. No nieźle jak na niego, ale poprzedni mecz miał lepszy. <laughs> Jednak sześć w trzech, z czego w zasadzie w dwóch pierwszych dwójka z bonusem i trójka. I tak jeździ lepiej od Podżuksa, jak widać. Podżuks się na, no tak, na ósemkę się nie łapie, bo to nie ta kategoria wiekowa, to, to przepraszam. Ale no nikt nie jechał znowu pod ósemką. Nick Morris przyjechał, zrobił sześć punktów i został wykluczony w biegu ostatnim. Ernest Matthew Szonox tym razem nie wypał, zero punktów, w tym wykluczenie w biegu juniorskim. No i Gustaw Gran jeden punkt zrobiony na wykluczonym Matthew Szonoksie. Nie wiem, czy tutaj o, przy takich wynikach jakiś komentarz jest potrzebny, więc może po prostu odpuśćmy już biednym Łotyszom i przejdźmy do meczu Opole-Rawicz, bo to były derby kolejarskie, to miał być najbardziej zacięty mecz. pięćdziesiąt cztery trzydzieści pięć yy, i też znowu wszyscy daleko od takiego wyniku, a, a Rafał to już w ogóle czterdzieści dwa czterdzieści osiem to no, pewnie widział i nawet nie, nie powiem, że nie miał podstaw, żeby widzieć atuty w ekipie kolejarza Rawicz, żeby tutaj jakieś niespodzianki się spodziewać, ale jednak Adam czterdzieści siedem czterdzieści trzy, tak samo ja, Mati i Piotrek czterdzieści osiem czterdzieści dwa, Krzysiek czterdzieści sześć czterdzieści cztery, no daleko od pięćdziesiąt cztery trzydzieści pięć, tam też jakieś, jakieś pięć zero czy trzy dwa się trafiło, pięć zero chyba też dla, dla kolejarza, ale już nie pamiętam, o co dokładnie chodziło. Też gdzieś pod koniec Dróżdż wykluczony i Douglas, to chyba był bieg czternasty. Przepraszam, przepraszam, moja pamięć jest krótka, nie, nie mam gdzieś tych, te, spisuję te wyniki i potem idą w zapomnienie i potem je tylko odczytuję. A Robert Chmiel bardzo ładnie pojechał. dwanaście plus jeden, dwie trójki, dwie dwójki, jedna dwójka z bonusem. Jakub Fabisz wskoczył na numer dziesięć i za Adama Elisa nie pojechał. Jeździli za niego Esben Jeril, Oskar Stępień, bo mogli. I, i spisywali się nieźle. Oczywiście Esben Jeril dwie trójki na początek, potem trzy jedynki, dziewięć punktów zrobił. Znowu kolejny przykład, kiedy junior zagraniczny jest lepszy od polskiego. W drugiej lidze oczywiście. Oskar Stępień trzy plus jeden, co i tak jest wynikiem, myślę, nieźle. Pamiętajmy, że on dopiero rozpoczyna tę swoją karierę i przygodę z żużlem ligowym. Matias Törnblom zaliczył upadek w biegu nominowanym, po którym zastąpił go o, chyba Kacper Linek-Rekus, chyba tak. No w każdym razie nie mógł, nie mógł pojechać w powtórce, a dziewięć punktów do tej pory zdobył, więc mogło to zwycięstwo być jeszcze wyższe. Chociaż Kacper Linek-Rekus zdobył tam dwa punkty, więc, yy, więc ładnie. A wcześniej pojechał za Espena Sole w jednym biegu. Yy, przywiózł zero, co prawda Kacper Linek-Rekus, a Sola zrobił jedynkę, zero, potem właśnie go zastąpił zawodnik spod ósemki, potem został Sola wykluczony.
Zdaje się, że dwa ostrzeżenia miał? Chyba tak. No, a potem przywiózł trójkę. Brawo. E, a może to Sola jechał za Ternbloma? Już nie pamiętam, przepraszam. Nie no jak, za, za tego. Nie, on jechał z, właśnie chyba w tym biegu, ale nie za Ternblomem. Co ja gadam? Przecież jak mógł przyjechać za Ternbloma, jak bo musiała być rezerwa zwykła chyba. Chyba. Oskar Polis też zaliczył y, upadek i przez to nie jechał dzisiaj, czyli jak to nagrywam dzisiaj pierwszego maja w meczu Gwiazd pierwszej i drugiej ligi. Zastąpił go Robert Chmiel w meczu o y, Puchar Fundacji Polskiego Związku Motorowego. Nie będę przytaczał wyniku z P S Ż Poznań, bo, y, bo wstyd. Y, no a Oskar Polis mimo tego upadku, mimo że później tam ręka do szycia i przez dziurę w dłoni podobno kości było widać, to no wiadomo, zacisnął zęby do blokady, jakoś dostał, zrobił pięć trójek i dzisiaj nie pojechał, jutro pojedzie, znaczy jutro nie, ale w następnym meczu już pewnie pojedzie, poszywana ręka, to nie z takich, żużlo, nie z takich rzeczy żużlowcy, żużlowcy wychodzili tak z, z większych opałów, więc, więc tutaj myślę, że Oskar Polis z drugą piętnastką z rzędu, to też muszę zaznaczyć, bo, no bo to trzeba zaznaczać takie rzeczy, no to nawet w drugiej lidze się nieczęsto dzieje. Polis powinien już dawno trafić do pierwszej, ale jak myśli, że z Opolem awansuje, no to może kiedyś mu się to uda. Kolejarz Rawicz z kolei, no tutaj porażka kompletna. Hans Andersen pojechał za Scotta Nicholsa. No wiadomo, Nichols w Goryczan, to po co miałby jeździć na drugą ligę. A Hans Andersen mógł przyjechać i zrobił osiem punktów. dwa, dwa, trzy, jeden, później defekt zero, zdarza się. Ryan Douglas tutaj chyba wszystko zrobił, oprócz zera, miał dwie jedynki, ale miał defekt, wykluczenie, miał dwójkę, miał trójkę, siedem punktów. To by się wydawało nie jest źle, nawet jak na Douglasa, ale jak pomyślisz, że siedem punktów to jest drugi wynik twojej drużyny, to znaczy jak źle musieli jechać inni. sześć punktów zrobił Tomasz Horwat, to jak źle musieli jechać inni. Damian Dróżdż pięć plus jeden, to jak źle musiał jechać Damian Baliński. Nie najgorzej, bo w sumie dwie dwójki w dwóch biegach, potem zero i zastąpiony został, bo można było robić taktyczne i czemu nie korzystać. Może dlatego, że ta taktyczna chyba trochę yy, też nie jechała. <laughs> Franciszek Majewski zrobił jeden punkt, nie w biegu juniorskim, dodajmy, przegrał z, tam z, w juniorskim z Oskarem Stępniem. I Drew Kemp znów lepszy junior zagraniczny od krajowego, cztery plus jeden. I Nikodem Bartoch teraz nie dostał szansy, bo on generalnie walczy z, o skład z Tomaszem Horwatem. E, no, równa walka, ale można by może coś bardziej pomieszać w ekipie, w ekipie rawickiej. Widzę, że już do fryzjera muszę iść powoli. To tutaj źle wygląda i, i się wymyka spod czapki coś. W każdym razie Opole Rawicz też chyba wynik mówi wię-, wynik, a zwłaszcza w porównaniu z naszymi typami mówi wiele, yy, no rozczarowująco jednostronne spotkanie. To miały być zacięte derby kolejarskie. Wygrał kolejarz, który jest dalej od torów. Czy dalej od stacji głównej przynajmniej, bo nie pamiętam, czy tam gdzieś pod Opolem, pod torem w Opolu jest gdzieś jakaś stacja mniejsza, tory, chyba tramwajowe? Nie, tam mają tramwaj? Nie wiem. Coś tam, coś tam jeździło, bo ale Yy, ale nie, tam nie ma. Od dworca głównego w każdym razie jest daleko, więc nie wiem skąd ten kolejarz, bo w Rawiczu wiem skąd, bo jest bliziutko. Ale derby kolejarskie nie dla Rawicza. Yy, jak spojrzymy sobie na średnie, no to widać, że Opole mocne. Oskar Polis, te dwa komplety tego wywindowały na to pierwsze miejsce. Znaczy już był na tym pierwszym miejscu, ale teraz to jeszcze sobie podbił. Miał z dwa osiemset na dwa osiemset sześćdziesiąt siedem. Kildemand i Torsel. No, generalnie Rzeszów znowu sobie podbił. Yy, średnio dwa pięćset pięćdziesiąt sześć, dwa trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Na piątym miejscu Welbert dwa trzysta trzydzieści trzy, Marcin Nowak dwa dwieście siedemdziesiąt osiem. Yy, Damian Baliński i Ryan Douglas utrzymali się w dziesiątce, ale spadli. To tak mocno, zwłaszcza Douglas spadł. dwa zero sześćdziesiąt trzy, Baliński dwa trzysta osiemdziesiąt pięć i dwaj Tarnowianie, Mati Ciwacic, mojemu nie miało z czego spadać, a i tak pewnie by mu podrosło w, w meczu z, z Piłą z dwa trzysta trzydzieści trzy, to mógłby tak gdzieś na podium się załapać. I René Bach dobił do dwa dwieście dziewięćdziesiąt cztery, jest teraz siódmy. No i Robert Chmiel też, ten, który zastąpił Oskara Polisa w meczu o Puchar Fundacji Polskiego Związku Motorowego dwa zero sześćdziesiąt siedem. No wiadomo kim zastępować. Z zawodnikiem z tego samego klubu drugim. A jeszcze dodam od siebie na miejscach jedenaście siedemnaście y, zawodnicy ze średnią dwa zero. Mogę przeczytać Wam wszystkich, bo mam akurat te średnie otwarte. Matias Törnblom, Rafał Karczmarz, Oskar Bober, Kacper Gomólski, William Dreyer, Tim Sorensen, Sam Masters. Zawodnicy z Gniezna odjechali jeden mecz, więc każdy, kto odjechał w nim więcej niż dwa biegi, jest klasyfikowany. Adam Ellis przecież ma bardzo dobrą średnią i Filip Hellström-Banks, tylko no już w tej sytuacji zaczynamy liczyć, kto jest nieklasyfikowany i właśnie na nich, na nich trafia. Zresztą no Hans Andersen osiem startu, osiem punktów w sześciu biegach. No nie, to, to już nie aż tak dobrze, ale jedenaście w pięciu, jak mają właśnie Hellström, Banks i Ellis, to jest powyżej dwa zero i pewnie by się nawet do dziesiątki łapali. Ile to jest? jedenaście przez pięć? dwa dwa. No tak. To, to by się ze spokojem załapali, to i Robert Chmiel by z dziesiątki wypadł. Ale zasada o nieklasyfikacji obowiązuje. Jeśli chodzi o klasyfikację, to jeszcze mamy klasyfikację typów, w której wszyscy dostaliśmy mocno po minusie, a minusy to już się nawet nam ujawniły takie, że Rafał ma minus pięćdziesiąt siedem punktów, Krzysiek minus dziewiętnaście, ja mam minus jeden. Chłopaków tutaj ratują pięćdziesiątki zdobyte w poprzednich kolejkach. Adam jest, i Piotrek mają po czterdzieści pięć punktów, Mati, po, Mati ma pięćdziesiąt siedem i prowadzi. Brawo Mati. Mm, a najbliżej był pierwszego minusa w Ekstralidze. Ja mówiłem, że już tam się pojawiają, ale to ja coś źle policzyłem. I, i faktycznie źle wpisałem typy Matiego, chyba Krzyśka skopiowałem typy i, i stąd Mati nie miał jeszcze minusa przed, przed tą kolejką ekstraligową i chyba nadal nie ma w, w Ekstralidze. Nie utrzymał się na, na plus trzy według moich obliczeń, a w pierwszej lidze, o, zobaczycie, ale dziewięćdziesiąt cztery ma. Krzysiek i tak ma więcej. No i jest klasyfikacja Edka. Dwie dziesiątki, czyli Adam i um, Mati, Krzysiek, Piotrek i ja po dziewiątce i Rafi ma siódemkę. Jedyny Rafał, który nie ma trzech punktów za, ten, za tę kolejkę czwartą, tylko ma dwa, bo wiadomo, no nie trafił w wyniku meczu derbów kolejarskich Rawicza, Opola z Rawiczem. A reszta trafiła po trzy wyniki, ale nikt idealnego, bo jak już widzieliście, troszkę się pomyliliśmy. No i oczywiście tabela ligowa jeszcze zostaje nam do omówienia, ale tam też zgodnie z oczekiwaniami, no Rzeszów, Opole wygrywają prawie wszystko, Rzeszów ma jedną porażkę na koncie, ale ma za to olbrzymiego plusa. No nie sztuka mieć największego plusa, jak się objechało wszystkie mecze, jako jedyna. Tak samo nie sztuka mieć małego minusa, jak się odjechało tylko jedno spotkanie. Więc Start Gniezno na tym szóstym miejscu myślę niedługo pozostanie. Myślę, że zaraz zacznie jeździć, to zacznie wygrywać. A czy przynajmniej niech zacznie jeździć, a czy będzie wygrywać, to zobaczymy. Na razie kolejarz Opole na miejscu drugim, kolejarz Rawicz na miejscu trzecim i Unia Tarnów wskakuje na czwarte miejsce. Też brzydko powiem, nie sztuka być na, yy, nie sztuka być na miejscu dającym play-offy, jak się pojechało już swój mecz z Piłą. Brzydko może mówię, ale Polonia Piła ma ostatnie miejsce i minus siedemdziesiąt. No nie powiem, że, że niezgodnie z oczekiwaniami, bo zgodnie z oczekiwaniami, aczkolwiek chyba mogliby powalczyć o coś więcej. Chcieliby na pewno i my też byśmy chcieli ciekawszych meczów. Lokomotiv Daugavpils, ta sama uwaga, ale jedno zwycięstwo już w tym sezonie Łotysze mają. I to tyle, jeśli chodzi o y, czwartą kolejkę drugiej ligi żużlowej. Oczywiście za chwilę kolejka piąta, za chwilę będziemy odrabiać, bo jeszcze mamy do odrobienia mecze z kolejki pierwszej. Mamy do odrobienia Piła Gniezno siódmego maja, czyli będzie w następnej zapowiedzi ten mecz, a w jeszcze kolejnej, bo czternastego maja jadą Gniezno i Rawicz, czyli zaległy mecz z kolejki drugiej. Będzie do, jest jeszcze do odjechania mecz, który miał być meczem telewizyjnym, a nim... Yy, on miał być meczem telewizyjnym? Chyba tak, ale nim nie będzie. Z tego co widziałem jest, że będzie bez telewizji, więc w Gnieźnie sobie wybiorą dowoli godzinę. Cóż za luksus. Ale oczywiście y, transmisje telewizyjne przydatne, bo można sobie obejrzeć coś więcej niż tylko ten mecz jeden. Yy, najbliżej siebie. Yy, w następnej kolejce, a to Wam powiem w zapowiedzi, także yy, śledźcie nasz kanał, zasubskrybujcie, dajcie dzwoneczek, to nie przegapicie zapowiedzi kolejki czwartej, dru- piątej drugiej Ligi Żużlowej i tego jednego zaległego meczu Piły z Gnieznem. No co tu można dużo zapowiadać? A może można, zobaczymy jak tam jeszcze jakieś może ruchy transferowe, zobaczymy jak składy awizowane, także zapraszam Was serdecznie na tę zapowiedź, na zapowiedzi i podsumowania Ekstraligi, pierwszej ligi, naprawdę żużla w piątki wieczorem. Im bardziej się mecze ekstraligowe w piątki wieczorem przedłużają, tym bardziej przedłuża się, opóźnia się, prawda, żużla, co odczuliśmy bardzo mocno w tym tygodniu, ale oczywiście jesteśmy zawsze na posterunku. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, a podobało Wam się, jeśli dotrwaliście do tego momentu, tak więc obowiązkowo łapka w górę. Dzięki za wszystkie komentarze. Jeśli coś gdzieś znowu pomyliłem, to napiszcie, bo jak widzicie, czytam, potrafię się przyznać do błędu, że coś ominąłem, że coś nie doczytałem, że coś mi gdzieś tak przeszło obok, ale Wy jesteście czujni, także dzięki za to serdeczne. Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. To tyle i zapraszam na kolejne nasze filmy na kanale Zakręceni w Lewo. Na razie.